Cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku. Tym razem będzie trochę o oszukaństwach w Google, czyli gdzie można sprawdzić, czy naprawdę te pieniądze, które wydajemy na kampanię, wydajemy na koncie, rzeczywiście przynoszą Ci jakąś realną sprzedaż. Bo może być tak, że wydaje Ci się, że to wszystko dobrze działa. No mamy konwersję, mamy przychody, wydaje się pięknie, ale jak to zczekować i jak sprawdzić, czy to działa tak naprawdę, czy to jest takie trochę wirtualne. No właśnie, przejdźmy sobie na konto. Tutaj jest bardzo fajny przycisk, nazywa się segmenty i można go użyć na dwa sposoby, co po prostu uwielbiam, że można tutaj wyciągnąć takie dane, jak na przykład jakie konwersje są przynoszone przez dane kampanie. Jak widzisz tutaj, te konwersje pochodzą z G A cztery i po prostu one przynoszą sprzedaż. I możemy sobie sprawdzić, ile było konwersji w danym czasie oraz o jakiej wartości. I to jest spoko. Natomiast jeżeli tutaj byłyby konwersje typu dodania do koszyka, bądź coś mało znaczącego, co akurat nie jest dla nas ważne, no to warto byłoby się zastanowić, czy na pewno te konwersje powinny być podczepione do tych kampanii i też czy na pewno te konwersje wpływają na Twoją sprzedaż. Czy te konwersje są dla Ciebie o tyle ważne, żeby je raportować w panelu głównym. To jest pierwszy punkt. Kolejny punkt, który warto sprawdzić. Jeżeli przejdziemy sobie znowu na segmenty, konwersje i typ zdarzenia reklamowego, to tutaj będziemy mogli się dowiedzieć, jakie konwersje pochodzą z kliknięć oraz jakie konwersje pochodzą z wyświetleń. Jak widzisz na tym koncie, są to głównie konwersje pochodzące z kliknięć, nie ma żadnych konwersji pochodzących z wyświetleń. Natomiast przypadek na tym koncie ewidentnie pokazuje, że mogą być takie przypadki, że na przykład dużo konwersji będzie pochodziło z wyświetlenia. Zobaczmy na przykład tutaj. Mamy kampanię P MAX P L A kategoria All, siedemdziesiąt cztery tysiące, to widzimy w panelu głównym, natomiast pięćdziesiąt trzy tysiące, zauważcie, że pochodzi właśnie z kliknięć, natomiast dwadzieścia jeden tysięcy pochodzi z wyświetleń. Czyli dosyć duża wartość tutaj się pokazuje właśnie konwersji po wyświetleniu. A czym są konwersje po wyświetleniu? Takimi miękkimi konwersjami. One mogły zajść, mogły się wydarzyć, ale nie są to tak twarde konwersje jak konwersje po kliknięciu, czyli po tym, że ktoś był u nas na stronie i w końcu jednak zdecydował się na sprzedaż. Konwersja po wyświetleniu, zresztą jak sam raportuje tutaj Google, ktoś mógł obejrzeć twój film, nie przeszedł na stronę i potem za jakiś czas kupił. No niby mogło to mieć wpływ na sprzedaż, ale nie mamy tego potwierdzonego, więc jest to bardzo, bardzo miękkie. To jest pierwsza rzecz, jaką sprawdzam na świeżo pozyskanych kontach, czyli na przykład jeżeli audytujemy jakieś konto albo sprawdzamy, czy wszystko idzie tam dobrze, to jest jedna z pierwszych rzeczy właśnie, jaką, jaką raportujemy i jaką chcemy się dowiedzieć, czy te konwersje, które widzimy na koncie, rzeczywiście są realne. Więc polecam sobie sprawdzić w przycisku segmenty, konwersje, działania powodujące konwersję oraz typ, typ zdarzenia reklamowego.
Jeżeli w działaniach powodujących konwersje są jakieś konwersje, które nie są dla Ciebie ważne, to to będzie trzeba to po prostu odłączyć. Będzie trzeba się pogodzić z tym oczywiście, że tych konwersji będzie mniej, no ale będą dla Ciebie bardziej znaczące. Być może będą generowały tylko sprzedaż albo zapytania klientów z formularzy kontaktowych. Natomiast to muszą być Twoje ważne konwersje. Co w przypadku, kiedy typ zdarzenia reklamowego wyjdzie nam w ten sposób, że mamy tam dużo konwersji po wyświetleniu? No niestety być może będzie trzeba się pożegnać z Performance Maxem, będzie trzeba go ograbić z pewnych zasobów, być może za jakiś czas będziemy mogli odłączyć pewne media z Performance Maxu, tak żeby on nie pokazywał się na YouTubie. Więc to są te rozwiązania, których moglibyśmy szukać. No dobra, a gdzie tutaj jeszcze możemy sprawdzić inne rzeczy? Równie ciekawe. Mamy tutaj na przykład kampanię Performance Max. Jeżeli wejdziemy sobie do środka tej kampanii i wejdziemy sobie w statystyki, to tutaj jest jedna statystyka, którą bardzo polecam Wam sprawdzać, a mianowicie to, po jakich frazach wyświetla się Wasz Performance Max. Jeżeli tutaj zobaczymy dużo brandu, no to warto się z taką kampanią też może nie pożegnać, ale może zastanowić się, czy tego brandu po prostu nie wykluczyć. Brand można wykluczyć na dwa sposoby. Możemy go wykluczyć w narzędziach, w zasobach wspólnych mamy listę marek, tworzymy naszą markę i wykluczamy z kampanii Performance Max, albo możemy też podziałać na całym koncie, w ustawieniach konta też możecie dać wykluczenie, wtedy to będzie dotyczyło całego konta i z całego konta wylatuje wasz brand. Ja bardziej polecam wydzielenie kampanii z brandem niż całkowite pozbawienie się brandu, natomiast warto też sobie sprawdzić, czy wasze kampanie Performance Max nie lecą po prostu po brandzie, czyli mają bardzo łatwe zadanie do zrealizowania, po prostu skonwertować sprzedaż, która prawdopodobnie i tak u was by się odbyła, no bo ktoś pisał wasz brand, więc ciężko, żeby no nie kupił. Co jeszcze warto sprawdzać? Warto jeszcze sprawdzać takie rzeczy na przykład w kampaniach searchowych, czyli jak mamy grupy reklam w kampaniach searchowych i sprawdzimy sobie tam słowa kluczowe, tutaj mamy różne arabskie perfumy, perfumy niszowe i tak dalej, perfumy z Dubaju, natomiast warto sobie sprawdzić, czy ta kampania przypadkiem nie będzie leciała właśnie Wam po brandzie. Czy kampania searchowa nie złapała Waszego branda w dopasowaniu przybliżonym, dzieje się to dosyć często w ostatnim czasie, więc też warto sobie sprawdzić, czy Wasz search chodzi tak naprawdę po frazach generycznych, czy też złapał brand i wydaje Wam się, że działa super, a tak naprawdę jest to po prostu kampania po Waszej marce. Więc polecam sprawdzać te rzeczy i realizować Wasze cele biznesowe, a nie to zawsze, co pokazuje się w panelu, trzeba to niestety ściśle kontrolować. Dzięki za uwagę.